Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Nastała w końcu niesamowicie wyczekiwana chwila premiery ChatGPT-4. Model GPT-4 w końcu wylądował i jest już dostępny. I dzisiaj powiem Wam o faktycznych jego możliwościach, na tyle, na ile jestem w stanie dzisiaj to opowiedzieć, ponieważ sami twórcy nie zdecydowali się dostarczyć pełnej listy zmian. Mamy tak naprawdę tylko kilka potwierdzonych informacji, a bardzo dużo w internecie możecie znaleźć informacji właśnie na zasadzie domysłów, błędnych danych, które pochodzą czysto ze spekulacji. Dzisiaj powiem Wam więc, co wiemy, a czego możemy się ewentualnie domyślać i spodziewać. Otóż zacznę od tego, że model GPT-4 jest wielokrotnie potężniejszy pod wieloma względami. I tutaj z takich liczb warto powiedzieć, że poprzednio generowany tekst przez GPT-3 wynosił około do 3000 słów odpowiedzi. Czyli odpowiedź wyczerpująca kończyła się maksymalnie na 3000 słów. Teraz nowy model GPT-4 to jest 25 tysięcy słów, czyli wielokrotnie więcej. Tutaj 3000 do tej pory maksymalnie odpowiedź, a teraz jest to 25 tysięcy. No, te 3000 słów odpowiedzi to było powiedzmy ekwiwalent takiego tekstu na niecałą stronę A4, coś koło tego. To było w zasadzie coś koło chyba właśnie tak 2/3 strony A4, taką standardową czcionką dwunastką, jakoś tak. No a teraz 25 tysięcy, nawet to sprawdziłem, 25 tysięcy słów daje nam mniej więcej 50-60 stron A4 tekstu czcionką Times New Roman, rozmiar 12, standardowe marginesy, jeżeli w Wordzie byśmy pisali, czyli 25 tysięcy słów to jest mniej więcej 50-60 stron tekstu i to nawet nie wliczając tutaj różnego rodzaju nagłówków, odstępów i tak dalej przy formatowaniu, tylko mówimy o takim tekście zbitym. A więc jest to praktycznie połowa takiej niezbyt grubej, ale jednak połowa książki już jest. Książki średnio tak się zaczyna sens czy nazwania czegoś regularną książką, wydania około 100 stron. Jeżeli piszemy e-booki, to mniej, więc tak naprawdę te 50-60 stron tekstu to jest taki już e-book zupełnie, zupełnie zgrabny i sensowny. Jest to niesamowity przeskok, jest to bardzo duża różnica, która zaowocuje z pewnością teraz możliwościami łatwiejszego generowania dłuższych tekstów. Do tej pory copywriterzy, którzy używali czatu GPT-3 do pisania, musieli uciekać się do różnego rodzaju kruczków i sztuczek, żeby tak naprawdę rozwijać tylko i generować fragmenty tekstu, które potem sklejali w całość. Teraz mamy praktycznie od ręki bardzo, bardzo długi tekst, czyli jeżeli chcielibyśmy wygenerować artykuł, to mieścimy się w tej puli i jednorazowo jesteśmy solidny artykuł w stanie wygenerować. To jest świetne. W przypadku książki, gdyby była potencjalnie dłuższa, też podpowiedź dla Was, twórców, jeżeli byście korzystali, no to możecie zrobić tak, że najpierw generujecie sobie spis treści, potem zlecacie GPT-4 wygenerowanie powiedzmy pierwszej połowy, czy tam jakiejś części ustalonej z tego spisu treści, no i tak naprawdę 25 tysięcy słów, czyli te wspomniane, niech to będzie w zaokrągleniu 50 stron, nawet tylko i aż, no to dwa razy generujemy pierwszą połowę, drugą połowę i mamy 100 stron. Jeżeli podzielimy to na więcej części, będziemy mieć oczywiście odpowiednią wielokrotność, więc to jest fantastyczna rzecz. Zobaczymy, jak z samą treścią. Tutaj twórcy również twierdzą, że GPT-4 ma o wiele jeszcze sprawniejszy system komunikowania się i jeszcze naturalnie posługuje się językiem. Dodano w tym momencie GPT-4 obsługuje chyba wszystkie języki programistyczne w ogóle, to także dla programistów kolejne usprawnienia. Posługuje się płynnie również po prostu większością języków na planecie. Także to jest krok tak naprawdę też do uniwersalnego translatora rodem ze Star Treka, gdzie w przyszłości jeszcze, kiedy to połączymy z rozpoznawaniem mowy płynnie działającym i tak dalej, będziemy mogli się komunikować między sobą niezależnie od posługiwanego języka, którym się posługujemy, i w czasie rzeczywistym będzie możliwe tłumaczenie dla nas, więc to jest naprawdę już skok w przyszłość, bardzo ciekawy. No i co jeszcze w nowym GPT-4? Zdolność rozróżniania obrazów i rozumowania w oparciu o treść obrazu. Co to znaczy?
To znaczy, że teraz GPT-4 może zobaczyć obrazek, który zalinkujemy, pokażemy i teraz GPT-4 jest w stanie rozumieć, co tam jest i rozumować. Przykładowo ktoś tam pokazywał, widziałem właśnie zdjęcie z balonami i zapytano GPT-4, co się stanie, kiedy przetniemy te sznurki przy balonach, które są wypełnione helem. No, prawidłowa odpowiedź właśnie, że uniosło się w powietrze i odlecą i właśnie taka została udzielona. Inny przykład, pokazujemy zestaw produktów spożywczych i pytamy, co można z nich przygotować i dostajemy przepisy kulinarne z tych produktów, co można przygotować. Czyli ChatGPT i model GPT-4 rozumie to, na co patrzy. To będzie jeszcze w tym momencie nawet nie potrafimy sobie do końca wyobrazić, jak potężne to daje możliwości, ponieważ w tym momencie mamy możliwość stworzenia pewnego rodzaju interfejsu ze światem zewnętrznym. Jeżeli będziemy wykorzystywać przykładowo w aplikacji kamerę, aparat i tak dalej, to będziemy w stanie sprawić, że potencjalnie GPT-4 będzie w stanie no po prostu odnosić się do tych rzeczy i zależnie od tego, do czego będzie służyła aplikacja, którą przygotujemy, no będziemy po prostu mogli to zaprzęgnąć do działania. Spodziewam się, że ten model rozpoznawania jest jeszcze niedoskonały, ale to są pierwsze kroki bardzo znaczące. Ponadto GPT-4 może generować obrazy i podobno filmy, tego jeszcze nie sprawdzałem. I tutaj dochodzimy do łyżki dziegciu dla takiego przeciętnego fascynata i osoby zainteresowanej, która tylko chciałaby wypróbować na razie GPT-4, dlatego że na chwilę obecną premiera odbyła się na wersji Pro, na wersji GPT Plus chyba to się nazywa, czyli tej właśnie premium płatnej, której cena to $20 miesięcznie. Nie jest to poniekąd bardzo duża cena, ale umówmy się, że dzisiaj, kiedy korzystamy z wielu różnych płatnych subskrypcji, to one się tak trochę nam nawarstwiają. Ja w tym momencie na przykład korzystam z Midjourney i mam płatną subskrypcję, którą chcę w tym miesiącu maksymalnie wykorzystać. W związku z tym i mam inne projekty, inne zadania, w związku z tym szkoda mi jest na włączenie i wyłączenie czatu GPT-4 i po prostu zrzucenie okiem, no te $20 po prostu wyrzucać, kiedy wiem, że nie będę w stanie poświęcić czasu w następnym tygodniu, powiedzmy, czy tygodniach na zajmowanie się nim. Więc to jest troszeczkę minus, ale dla osób, które pracują z tekstem, pracują z kodem, z czymkolwiek i widzą zastosowanie GPT-4, jest to na pewno możliwość bardzo atrakcyjna, jeżeli komercyjnie pracujecie i w jakiś sposób wiecie, jak spieniężyć tą wiedzę i właśnie teraz to jest dla Was, powiedzmy, priorytetem, no to te $20 miesięcznie nie jest jakąś tragedią. Zobaczymy, kiedy, nie jest podana informacja, ale należy się spodziewać, że prędzej czy później GPT-4 zostanie udostępniony też w bezpłatnej wersji. Podejrzewam, jest to logiczne, że twórcy chcą właśnie w tym momencie skłonić ludzi do wypróbowania tej płatnej subskrypcji. Jak do tej pory nie czuliśmy wielkiej potrzeby, bo dawała ona nam tylko tak naprawdę nieco szybsze generowanie tekstu i no, wchodzenie poza kolejką, więc eliminowało to momenty, kiedy serwery są przeciążone i wtedy po prostu nie możemy nic wygenerować. To się zdarza, ale teraz coraz rzadziej zauważyłem. No to tak naprawdę do tej pory to premium nie było tak bardzo atrakcyjne, żebyśmy czuli duży przymus. Ale teraz, no właśnie, to jest taka zachęta ze strony twórców, chcą spieniężać GPT, chcą spieniężać ten model, no i dobrą okazją jest dać ludziom na premium możliwość wcześniejszego uczestnictwa w tym GPT-4, no a za jakiś czas to jest praktycznie, można być tego pewnym, bo jest to logiczne, ponieważ jest to korzystne dla samych twórców, żeby udostępnili GPT-4 na wersji bezpłatnej, ponieważ model uczy się wciąż na bazie interakcji z użytkownikami, więc oni tak naprawdę będą chcieli, żeby z tego GPT-4 też korzystało więcej osób, a póki jest na wersji płatnej, też są bardziej kryci, no bo te modele językowe, jak ostatnio żeśmy się w ostatnich miesiącach przekonali, od czasu do czasu produkują dość kontrowersyjne treści i odpowiedzi albo nieadekwatne, albo w jakiś sposób no, takie, które mogą generować nagłówki gazet i clickbaity. W związku z tym twórcy, kiedy udostępniają ten model na wersji premium, no to mają większą pewność, że przeciętna osoba, która tylko szuka sensacji i nie używa tego do zastosowań profesjonalnych, no być może nie znajdzie się w gronie tych, które będą model testować, a ci, którzy płatnie testują, używają, być może będą bardziej powściągliwi. Podejrzewam, że tak rozumują twórcy, czy jest to mniejsza, zamknięta grupa testerów w tym momencie, która za jakiś czas się prawdopodobnie poszerzy, kiedy model zostanie przetestowany w większym gronie. Teraz, to znaczy testowany był przez ostatnie miesiące w wersji zamkniętej zupełnie, ale teraz oczywiście jest jakby pierwsza fala użytkowników płatnych, a potem będzie kolejna fala użytkowników bezpłatnych. Mam nadzieję, że ta informacja Was ekscytuje <laughs> równie co mnie samego. Dajcie znać w komentarzach, czy testujecie, czy zamierzacie testować, czy macie jakieś obserwacje na temat możliwości i różnic pomiędzy GPT-4, jak będziecie używać. Napiszcie mi, co Was najbardziej zaskakuje, jeżeli używacie GPT-4, jakie widzicie zastosowania. Tymczasem żegnam się z Wami, dziękuję za obecność. Dajcie znać w komentarzach, czy wersja awatarowa jest ok. Na sam koniec zrobię takie szybkie kliknięcie i po prostu <laughs> pokażę Wam, o ile zaoszczędza mi ten awatar i o ile zaoszczędza mi ustawiania różnych rzeczy. No bo tak to, no właśnie, akurat <laughs> siedzę po prostu tutaj, witajcie, przed kamerą i nawet nie mam ustawionego żadnego oświetlenia, ani nawet nie siedzę jakoś tak dobrze w kadrze, a awatar pozwala mi nie myśleć o tym i po prostu móc nagrać samą treść. Wiem, że na kanale w tym momencie jest troszeczkę mało jeszcze mojej aktywności. Wrzuciłem kilka tutoriali, wrzuciłem ostatnio filmik taki bardziej na temat filozofii przyszłości. Jest to ciągle kanał, który chcę rozwijać, a na który jeszcze nie mam dostatecznie dużo czasu, ale wasze głosy, wasze komentarze na pewno przyczyniają się do tego, że o nim pamiętam i będę chciał więcej pisać. No ja jestem po prostu praktykiem, używam tych narzędzi w tym momencie właśnie głównie graficznych, ale także GPT-3 używałem do tej pory jako copywriter i nie tylko, przy różnych projektach. I chcę się dzielić z Wami tutaj tą wiedzą, inspirować Was do tego, żebyście Wy również sami używali z powodzeniem tych narzędzi. I słyszę takie głosy, że brakuje w tym momencie właśnie trochę specjalistów, którzy by w ogóle komuś coś wytłumaczyli. Jeżeli niektórzy z Was do mnie piszą prywatne wiadomości, z jednej strony dziękuję za zainteresowanie, a z drugiej strony wybaczcie, ale no nie jestem konsultantem tutaj na infolinii, nie zawsze mam czas, nie zawsze mam możliwości, żeby zareagować, odpisać, ale piszcie tu w komentarzach przede wszystkim. Jeżeli macie też pytania, to może to będzie materiał na na jakiś dodatkowy właśnie film i od Waszej aktywności na kanale, subskrypcji, polubień filmów i komentarzy będzie zależało, czy ten kanał szybko ruszy. W tym momencie Was przybywa, więc bardzo, bardzo mnie to cieszy. I wybaczcie właśnie jeszcze raz, że tak troszeczkę tylko na szybko. W tym momencie poczułem się no, <laughs> zobowiązany w jakiś sposób, żeby dać Wam znać, bo przecież GPT-4 to jest wielkie wydarzenie. No ale nie mam jeszcze dla Was takich testów. Jeżeli w najbliższej przyszłości będę ChatGPT-4 testował, dojdę do jakichś czysto praktycznych obserwacji, które będą nadawały się na jakiegoś rodzaju tutorial, poradnik, to możecie wówczas zobaczyć tutaj właśnie na kanale. On się pewnie pojawi prędzej czy później. Będzie to zależało od wielu czynników, ale od Waszych głosów właśnie również. Do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.